Do mych czterech kół. Rzuć na luz, na luz. Wakacje są tuż, tuż. Wykonuję nowy ruch. Wsiadam do mych czterech kół. Brum, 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 brum. Wsiadam do mych czterech kół. Brum, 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 brum. Nie nagra... Dobra, no to musisz nagrywać, mordo, rozumiesz? Dawaj. Napisz, czy nagrywasz.
Nie, nagrywam cały czas.
Dobra, nie, bo tam... Dobra, jeszcze raz. Bo on napisał, że jeszcze raz, myślałem, że nie nagrywa. Dobra.
Dobra, poczekaj. TikTok, TikToka robię. Dobra, dobra.
Dobra, dobra. <laughs> Dobra.
Czekaj.
Hajs przecież musi się ciągle zgadzać.
Już.
Dobra. Czekaj, już. Mm, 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 mm.
No.
Wrzuć na luz, na luz. Wakacje są tuż, tuż. Wykonuję nowy ruch. Wsiadam do mych czterech kół. Wrzuć na luz, na luz. Wa wakacje są tuż, tuż. Wykonuję nowy ruch. Wsiadam do mych czterech kół. Brum, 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 brum. Wsiadam do mych czterech kół. Brum, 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 brum. Wsiadam do mych czterech kół. Cik, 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 odpalam wóz. Żadnych zmartwień, tylko luz. Znaczy tylko naprzód już. I nie słucham hejterów słów. Mówi mi, że go nic. Sorry, mordo, mnie wszystko git. Widzę po ich minach są trochę źli, bo zamykam drzwi i słyszę opon pisk. Jadę gdzie tylko zechcę. Zaraz będę u ciebie w mieście. Tu każdy ma dobrą energię. Śpiewa refren, nie kolendę. Wrzuć na luz, na luz, wa, wa, wakacje są tuż, tuż. Wykonuję nowy ruch. Wsiadam do mych czterech kół. Wrzuć na luz, na luz. Wakacje są tuż, tuż. Wykonuję nowy ruch. Wsiadam do mych czterech kół.
Dobra, mam, mam, mam.
Brum, brum. Dobra, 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 dobra.